Dzień dobry Państwu, rozmowy z kadrem, Lidia Jaźwińska. Dziś składam wizytę w Słonecznym Wzgórzu. Słoneczne lato, zatem Słoneczne Wzgórze jest dzisiaj jak najbardziej sensowne, by odwiedzić właśnie to miejsce. Moim gościem jest dzisiaj pani Agnieszka Hulska, dyrektor Z A S Słoneczne Wzgórze. Witam Cię, Agnieszko, serdecznie.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa.
E, Agnieszko, to piękny ośrodek, ośrodek, który w dużym stopniu jest już marką i placówką znaną na mapie Tarnowa, ale myślę również, że i poza Tarnowem. Ale zanim zaczniemy coś bardziej szczegółowo mówić o placówce, to może przypomnijmy troszeczkę historii. Ile lat ma już Słoneczne Wzgórze?
E, Zakład Aktywności Zawodowej Słoneczne Wzgórze powstał w dwa tysiące siedemnastym roku, natomiast tutaj w tej lokalizacji, w Parku Sanguszków, jesteśmy od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli tutaj jesteśmy już siedem lat.
Czy możesz określić, jaka jest specyfika placówki?
Mhm. Em, My działamy jako Zakład Aktywności Zawodowej, czyli naszymi pracownikami w minimum siedemdziesięciu procentach są osoby z orzeczonym znacznym lub umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. E, W tym momencie mamy zatrudnionych pięćdziesiąt trzy, e, trzech pracowników, e, mm, z niepełnosprawnościami, e, i mamy nadzieję to zatrudnienie w najbliższym czasie także poszerzyć.
Jak długo pracują tutaj zatrudnione osoby? Czy one się w jakiś sposób zmieniają? Czy to są jakieś stałe umowy? Jak to jest?
Mhm. E, <clears throat> My poszerzaliśmy to zatrudnienie. Zaczynaliśmy od, y, jeżeli dobrze pamiętam, piętnastu albo siedemnastu stanowisk pracy. W tym momencie, tak jak mówię, jest to pięćdziesiąt trzy osoby. Y, Raczej się nie rotują, raczej dotrudniamy nowych pracowników i na przestrzeni tych siedmiu, y, czy ośmiu prawie lat, y, dwie osoby odeszły na emeryturę. Tak to raczej są to nowe osoby, które jakby dochodzą, e, do naszego zespołu.
Czy można już powiedzieć, że te osoby sprawdzają się w tym działaniu, a przede wszystkim, czy odnajdują się i sens swojego no, życia?
No myślę, że zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. My staramy się tutaj stworzyć taką atmosferę nie tyle zakładu pracy, co takiego mm, otwartego domu, który, który właśnie wspiera w, w różnych dziedzinach życia, nie tylko właśnie w kwestii tego zatrudnienia, czyli tej ścieżki zawodowej, tylko także właśnie takiego wsparcia psychicznego czy zdrowotnego.
No właśnie, a skoro mówimy już o zdrowiu, to trzeba mieć świadomość tego, że są to osoby z niepełnosprawnościami. Jaki jest system tu pracy? Czy oni pracują przez osiem godzin? Czy mają jakieś przerwy? Jak to jest?
Mhm. Nasi pracownicy są zatrudnieni od zero przecinek pięćdziesiąt pięć do zero przecinek osiem etatu. Oczywiście przy założeniu dla pełnego etatu dla osoby z orzeczonym stopniem niepełnosprawności, czyli to jest siedem godzin. Więc to zero przecinek pięćdziesiąt pięć etatu daje nam cztery godziny pracy. I ponieważ jest to zakład aktywności zawodowej, to jeszcze pracownicy dodatkowo mają godzinę rehabilitacji w każdy dzień swojej pracy.
Czy korzystają chętnie z tej rehabilitacji?
W tym momencie od tego roku nie jest to już obowiązek, natomiast korzystają chętnie. My mamy bardzo bogate zaplecze rehabilitacyjne. Możemy dużo zaoferować różnego rodzaju zabiegów, które dopasowujemy indywidualnie do potrzeb naszych pracowników, więc korzystają.
Zatem jaką pracę wykonują? Bo są zatrudniani na różnych stanowiskach. Jakich?
My prowadzimy działalność hotelarską i gastronomiczną, więc nasi pracownicy są zatrudniani właśnie na takich stanowiskach jak w hotelu i jak w restauracji. Czyli są to kelnerzy, są to kucharze, pomoce kuchenne, recepcjoniści, e, dziewczyny, które sprzątają pokoje. E, mamy też sekcję ogrodniczą, e, panowie zajmują się e, tym terenem zielonym wokół naszego obiektu. I mamy też e, państwa, którzy są masaże, masażystami.
Wygląd ośrodka zarówno wewnątrz, placówki wewnątrz, jak i zewnątrz jest bardzo zadbana, piękna. Czyli wszystko to jest dzieło właśnie tychżeż osób.
Tak, dokładnie tak, dokładnie właśnie tak.
Jaka jest atmosfera wśród pracowników? Czy oni potrafią się ze sobą zgrać? Bo przecież to są ludzie o różnym stopniu niepełnosprawności. Jak to jest w rzeczywistości? Bo to są również problemy. Czy was takie dotykają?
Tak, no oczywiście, no tak jak powiedziałam wcześniej, to u nas troszkę wygląda tak jak w rodzinie. My tutaj pracujemy, oczywiście wykonujemy każdy swoje obowiązki, natomiast y, znajdujemy przestrzeń y, poza pracą na to, żeby właśnie móc się spotkać, żeby móc porozmawiać o swoich problemach, Pracownicy traktują mnie jak swoją mamę, więc też często do mnie przychodzą ze swoimi problemami. Czy się lubią? Pewnie tak jak w każdym innym zakładzie pracy. Są tacy, którzy się lubią, są tacy, którzy, się, którzy niekoniecznie, natomiast jakby bardzo ważne jest to, że wszyscy darzymy się dużym szacunkiem.
O tym, że szanują Ciebie, to zdążyłam się dzisiaj już przekonać, kiedy rozmawiałam z nimi właśnie na dole, z jaką mówią sympatią, to się wyczuwa oczywiście. Dobrze, ale przechodźmy dalej do pracy placówki. A mianowicie, ja pozwolę sobie wrócić do tej sprawy hotelowej. Prowadzicie hotel, może coś na ten temat. Kto korzysta właśnie z tych miejsc hotelowych? Jak to się przekłada na tą codzienną rzeczywistość?
Mhm. Korzystają wszyscy. My działamy normalnie na zasadach komercyjnych. Jesteśmy dostępni na portalu Booking, więc naszymi gośćmi są no, osoby zewsząd, z, z Polski, z zagranicy, przyjeżdżający w celach służbowych, przyjeżdżający prywatnie do Tarnowa. Jak się przekłada na rzeczywistość? No, e, rozumiem, że masz na myśli obłożenie, jak, jak bardzo.
Tak.
E, Pewnie jak, jak w każdym innym hotelu. To są takie okresy, są, są takie momenty w roku, kiedy to obłożenie jest mniejsze, są takie jak teraz na przykład, kiedy jest bardzo duże, bo bardzo dużo ludzi korzysta, chętniej przyjeżdżają. Teraz też jest ten okres weselny, więc, więc mamy dużo gości weselnych.
Goście hotelowi korzystają jednocześnie, rozumiem, również i z restauracji, tak?
Tak, no śniadania hotelowe oczywiście są w, w naszej restauracji, tak.
A jak traktują właśnie osoby przychodzące tutaj z zewnątrz, właśnie osoby z niepełnosprawnością? Jak to, jak to wygląda na co dzień? Ta codzienna rzeczywistość.
<clears throat> Nie wydaje mi się, żeby w jakiś szczególny sposób można było odczuć to, że inaczej traktują naszych pracowników. Yy, wiadomo, że no, trzeba wziąć pod uwagę, że pewnie więcej cierpliwości trzeba mieć, yy, ale tak jak mówię, no, yy, raczej nie spotykamy się z jakimiś nieprzyjemnymi, raczej, raczej z takimi pozytywnymi, z pozytywnym odbiorem, z pozytywnymi reakcjami. My bardzo podkreślamy to, że, że korzystając z naszych usług, nasi goście wspierają zatrudnienie osób niepełnosprawnych, bo trzeba mieć, trzeba mieć tego świadomość i, i myślę, że to jest ważne. To jest takie poczucie, że, że zrobiło się coś dobrego.
Na przestrzeni lat ta placówka się bardzo zmienia, co zresztą Od początku, od kamienia węgielnego miałam możliwość obserwowania właśnie, jak ona się zmienia i doszliśmy obecnie do tego, że jest ona naprawdę placówką na bardzo wysokim poziomie, ale też ciągle coś nowego powstaje. Może powiedzmy o tych atrakcjach, które są takimi najbardziej no, teraźniejszymi. O!
Mhm, mhm. Myślę, że masz na myśli tutaj nasz apidomek, o którym się zrobiło w ostatnich dniach właśnie głośno. Tak, no w ubiegłym roku dostaliśmy pieniądze z takiego projektu w ramach Krajowego Planu Odbudowy i w ramach tego projektu udało nam się zrobić grotę solną i tą grotę solną oddaliśmy do użytku w, pod koniec ubiegłego roku. Natomiast no, ze względu na to, że, że wiadomo, pszczoły to są jednak y, żywe stworzenia i one, to one dyktują nam y, możliwości y, tego, jak, jak możemy korzystać z ich towarzystwa. Y, Więc ten domek do apiterapii dopiero teraz mógł ruszyć. Y, W maju pszczoły się wprowadziły do naszych uli, natomiast teraz Państwo już możecie korzystać z tego domku do apiterapii czy do ulodomku, jak bardziej po polsku ktoś woli.
Czy pojawiają się już pierwsi klienci tego domku?
Pojawiają się pierwsi klienci, wszyscy są bardzo pozytywnie zaskoczeni. Nie do końca możemy sobie wyobrazić, jak to, jak to wygląda, jak to brzmi, jak jesteśmy tam w środku, dopóki właśnie tego nie doświadczymy. Także zachęcam, żeby samemu doświadczyć, jak to wygląda.
Żeby doświadczyć samemu, a przede wszystkim, żeby zadbać też o swoje własne zdrowie, prawda?
Tak, tak.
Dobrze, to jeszcze powiedz, bo tak, wspomniałaś już, że pewne działania realizowane są z projektów, a w ogóle jak wygląda właśnie ta sfera finansowa?
Mhm. Znaczy my oczywiście mamy, mamy cały szereg dofinansowań z różnych stron, bo my dostajemy i dotacje z PFRON-u, i dotacje z gminy, i dotacje z Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast jakby sporą część naszego budżetu rocznego stanowi ten nasz dochód wypracowany. Czyli to, to po prostu co zarobimy, to jest około jednej trzeciej całego naszego dochodu, więc jest to dość sporo.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Czyli świadczy to również o waszej aktywności, bo samo to się nie dzieje, to wy na to pracujecie, aby pozyskiwać tych zewnętrznych klientów do tego, aby tutaj no, przebywali, bo rozumiem, jeszcze nawiążę do tego, że oprócz tych działań, o których wspominałaś, wy organi- znaczy może nie tyle organizujecie, co jesteście partnerami lub współorganizatorami również różnych konferencji, narad.
Tak.
Czy to też są dochodowe rzeczy?
To wszystko zależy. Zależy, kto jest głównym organizatorem. Jeżeli są to jakieś instytucje miejskie lub sam urząd miasta, czasem, czasem zdarza się właśnie tak, że my, my jakoś jesteśmy współorganizatorem, wtedy, wtedy nie pobieramy tych opłat. Natomiast oczywiście, oczywiście są takie konferencje, które są jakby zupełnie przez podmioty zewnętrzne organizowane. Wtedy działamy na zasadach normalnie komercyjnych, normalnie wynajmujemy sale konferencyjne i u nas jest po prostu organizowany jakiś zewnętrzny event.
Macie e, jakiś pomysł już, co będziecie e, znowuż tworzyć, budować? Czy to jeszcze tajemnica?
Jest, jest, pomysł jest, no nie do końca właśnie mogę, <laughs> mogę y, mówić o tym, natomiast tak, no myślimy o tym, że, że, że chcielibyśmy ciągle poszerzać y, tą naszą ofertę, bo no, no, musimy się zmierzyć z, z tym rynkiem, który teraz i potrzebą klientów, y, który, który teraz nam dyktuje właśnie rynek.
To tak na koniec. To jest piękna, szlachetna praca, ale to są też blaski i cienie. Tak od serca. Czego jest więcej? Blasków czy cieni w tej pracy? W takiej, w takiej placówce.
Myślę, że jest ich porówno, ale, ale o tych cieniach się mniej pamięta. One są, przechodzą i po prostu się o nich zapomina. Natomiast o tych, o tych blaskach pamięta się po prostu dłużej, one zostają w sercu i, no i to dla nich się właśnie pracuje.
To kończąc naszą rozmowę dzisiaj, ja Ci bardzo dziękuję za to spotkanie, a jednocześnie życzę Ci, żeby tych blasków było jak najwięcej i myślę, że z tym pozostawiam Ciebie i z tą wizją, że ten ośrodek ciągle będzie się rozwijał. Dziękuję Ci ślicznie za spotkanie i rozmowę.
Ja również dziękuję. Dziękuję i zapraszam na Słoneczne Wzgórze.